Początki city builderów sięgają lat osiemdziesiątych, kiedy to pojawiła się pierwsza z odsłon SimCity oraz gra pod tytułem Utopia. W odróżnieniu od innych pozycji strategicznych stawiały one na rozwój i ciągłą budowę miast, zamiast na osiąganie zwycięstwa poprzez realizację celów. W latach dziewięćdziesiątych zadebiutowało The Settlers, które zrewolucjonizowało ten gatunek. Dotychczas nie było produkcji z tak złożoną ekonomią. Formułę rozszerzyła zapoczątkowana w dziewięćdziesiątym ósmym roku seria Anno, a za szczytowe osiągnięcie uważano przez długi czas SimCity cztery. Dziś city buildery wracają do łask, podobnie jak futurystyczny setting. Na szczęście zróżnicowania nie brakuje, czego dowodem jest właśnie ta lista. Jeśli macie ochotę na coś podobnego do serii Anno i The Settlers, możecie sięgnąć również po Foundation. Akcja dzieła Polymorph Games osadzona jest w średniowieczu. Podobnie jak w innych produkcjach tego typu, podstawowe założenia rozgrywki obejmują rozbudowę miasta w taki sposób, aby jak najlepiej prosperowało. W Foundation kluczową rolę odgrywa teren, na którym wzniesiemy swoje miasto. W osadzie znajdującej się blisko lasu nigdy nie zabraknie drewna, co ułatwi stawianie budowli z tego materiału. Może ona jednak odczuć niedobór innych surowców, na przykład kamienia. Dlatego istnieje też opcja tworzenia złożonych łańcuchów produkcyjnych, dzięki którym zapewnimy naszym mieszkańcom wszystko, czego potrzebują. I tak aż do momentu, w którym nasza osada przerodzi się we w pełni funkcjonalną, średniowieczną metropolię. Twórcy Frostpunka lubią swoją grę określać wymyślonym na jej potrzeby terminem Society Survival. To dlatego, że poza cechami typowymi dla gatunku city builderów posiada ona także elementy z gier skupiających się na walce o przetrwanie. A o to akurat wcale nie jest łatwo, bo przedstawiony tutaj świat skuty jest lodem. Trwa bowiem nowa epoka lodowcowa. Warto w tym miejscu wspomnieć o unikalnej oprawie graficznej, w której pozostałości dawnej cywilizacji kontrastują ciepłymi barwami z zimną rzeczywistością. Scenki przerywnikowe opracowało natomiast cenione studio Platige Image. Swoją drogą nigdy nie wiem, czy to się czyta Platige, czy Platige, czy Platige, czy Platige Image. Nie mam zielonego pojęcia i niedługo się dowiem, mam nadzieję, bo mamy gości, którzy przyjadą do nas właśnie z tego studia i będziemy z nimi rozmawiać na naszym podcaście Program, na co serdecznie zapraszam już niebawem. Tymczasem wracając, rozgrywka polega w głównej mierze na budowaniu i zarządzaniu miastem. Musimy zadbać o to, aby mieszkańcy mieli dostęp do najważniejszych usług. Stawiamy więc nie tylko budynki mieszkalne, ale też szpitale czy konstrukcje przemysłowe. Ważniejsze są jednak aspekty społecznościowe. Czasem konieczne okazuje się poświęcenie jednostek dla dobra ogółu. Rozwiązaniem może być też zmuszenie dzieci do pracy lub zwiększenie ogólnych wymogów w tym zakresie. Podczas grania we Frostpunka niejednokrotnie musimy podejmować niejednoznaczne moralnie decyzje. Nie można jednak przesadzić, aby ludność nie straciła nadziei i nie stała się zbyt rozgoryczona. No i oczywiście w międzyczasie pojawiła się druga odsłona gry w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w którą możecie zagrać zarówno na pecetach, jak i na konsolach.
Jeśli nie jesteście zainteresowani budowaniem współczesnego bądź futurystycznego miasta, choć i to ta seria oferuje, sięgnijcie po Anno tysiąc osiemset. To strategia ekonomiczna osadzona w dziewiętnastym wieku, czyli w czasach rewolucji przemysłowej. To wtedy ludzkość dokonała znaczących odkryć w dziedzinie geografii, nauki oraz szeroko rozumianej industrializacji. Produkcja studia Ubisoft Blue Byte rządzi się zasadami znanymi z poprzednich części cyklu. Ta jego odsłona może poszczycić się wysokiej jakości oprawą graficzną i przywiązaniem do szczegółów, dzięki czemu mamy okazję lepiej obserwować życie naszych podwładnych. Wcielamy się we władcę, którego celem jest zbudowanie dobrze prosperującej metropolii. Zaczynamy z małą osadą i niewielką liczbą poddanych, którym musimy wyznaczyć obowiązki oraz zapewnić środki, by mogli skutecznie wykonywać swoją pracę. Nie powinniśmy przy tym oczywiście zapominać o ich potrzebach. Temu wszystkiemu towarzyszy dyplomacja. Z sąsiadującymi państwami możemy nawiązywać sojusze lub prowadzić wojny. A już wkrótce, bo trzynastego listopada, światło dzienne ujrzy następna część serii Anno sto siedemnaście Pax Romana. Ach, Tropico sześć, przedstawiciel zdecydowanie najbardziej kultowej serii spośród znajdujących się na tej liście, szczególnie jeśli chodzi o tak zwane city buildery, choć osobiście tutaj dodam, że przede wszystkim jest to parodystyczny city builder. Humorystyczny cykl z El Presidente w roli głównej istnieje już od dwa tysiące pierwszego roku. W każdej części nasze zadanie pozostaje takie samo. Mamy jak najlepiej zarządzać tytułową wyspą. W dużej mierze robimy to poprzez budowę miasta i realizację wyznaczonych celów prezydentury, zdobywając w ten sposób przychylność podwładnych. Twórcy usprawniają oczywiście formułę, ulepszając kolejne elementy i dodając nowości. Za sprawą szóstki pierwszy raz w serii mamy okazję zarządzać archipelagiem. Jednocześnie pojawiły się nowe opcje, choćby w dziedzinie transportu możliwe jest budowanie między innymi mostów czy tuneli podziemnych. Na tym jednak nie koniec. Możemy też wysłać agentów do innych państw, by w ten sposób skraść lepsze technologie. Wszystko po to, aby mieszkańcom naszego miasta żyło się jak najlepiej i żeby nasz pałac był jak najbardziej imponujący. Całość zaś oprawiono w przyjemną dla oka, kolorową i bardzo szczegółową grafikę. W przyszłym roku ma pojawić się kolejna część zatytułowana po prostu Tropico siedem i moje pierwsze wrażenia z pokazu tej gry możecie zobaczyć na tym kanale, na T V Gry Plus. Link znajdziecie powyżej i w opisie. Jeśli tęsknicie za kultową serią SimCity autorstwa studia Maxis, Cities Skylines może okazać się tym, czego poszukujecie. Twórcy ze studia Colossal Order dostarczyli solidny city builder w przyjemnej dla oka oprawie, a ponadto zadbali o swobodną obsługę kamery. Naszym celem jest wzniesienie miasta i zarządzanie nim w ten sposób, aby zapewnić mu płynność finansową. Całość musimy zaprojektować od absolutnych podstaw. Zabawę zaczynamy więc skromnie od małego poletka ziemi. Następnie należy wybudować drogi, postawić budynki mieszkalne i administracyjne oraz upewnić się, że w naszym mieście nie będą powstawać korki. Z czasem będziemy mogli również zdecydować się na zapewnienie komunikacji zbiorowej, jak autobusy i tramwaje, Choć żeby cokolwiek mogło powstać, potrzebne są fundusze. Te można zdobywać na różne sposoby, poprzez podatki czy przychody z komunikacji miejskiej. Choć akurat jeśli chodzi o komunikację miejską, to na ten temat gadaliśmy z Eklerkiem na naszym podcaście Program. Zapraszam serdecznie, ponownie link znajdziecie w opisie, bo niestety musicie wiedzieć, że większość city builderów raczej patrzy z perspektywy amerykańskiej, a nie europejskiej. No i oczywiście możecie zagrać też w Cities Skylines dwa, choć na ten moment gra nie jest aż tak popularna i myślę, że wiele osób wciąż ma pewne duże uwagi co do niej. Twórcy cenionego Tropico pięć dostarczyli też zgoła odmienną produkcję. Mowa o grze Surviving Mars, która podobną ideę przenosi na tytułowego Marsa, gdzie przychodzi nam założyć kolonię i sprzedawać sztuczną inteligencję i przejmować platformy społecznościowe, sprzedając przy tym samochody, które wcale nie jeżdżą autonomicznie. Przepraszam. Całość opatrzona jest licznymi odniesieniami do najpopularniejszych powieści science fiction i czerpie z estetyki retrofuturyzmu. Stworzenie marsjańskiej kolonii zdatnej do życia nie jest prostym zadaniem. W pierwszej kolejności trzeba zadbać o odpowiednie warunki poprzez zapewnienie systemów odpowiedzialnych za podtrzymywanie życia. Nie stanowi to jednak gwarancji sukcesu. Wszystko, co wybudujemy, narażone jest na niekorzystne warunki atmosferyczne. Kiedy już wprowadzimy pierwszych mieszkańców, trzeba będzie zadbać o ich komfort. Im lepiej się postaramy, tym szybciej nasza kolonia się rozwinie. A w przyszłym roku ma pojawić się odświeżona wersja pod tytułem Surviving Mars Relaunched. W polskim Timberborn głównym budowniczym jest bóbr. Matko, jakie bydle! Nie tylko to odróżnia tę grę od innych city builderów. Niezwykle ważna jest tu woda i potrzeba przygotowania przemyślanego systemu irygacji. Egzystencja sympatycznych zwierzaków jest bowiem zagrożona między innymi przez suszę. Metropolie mogą nawiedzić też inne katastrofy naturalne. Kolejnym przykładem jest powódź, przed którą można się zabezpieczyć, budując tamy lub zmieniając bieg koryta rzeki. Przetrwanie jest zdecydowanie najważniejszym, ale nie jedynym celem bobrów. Chcą one również ubarwić swoje codzienne życie, korzystając z różnych atrakcji, na przykład karuzeli. Oprócz dostępu do rozrywki cieszą ich też piękne dekoracje w mieście, zdrowe i pyszne jedzenie, czy miejsca religijnego kultu. Buduje się tu głównie z drewna, choć przy bardziej zaawansowanych strukturach niezbędny również będzie metal. Warto podkreślić, że mapy nie są zbyt obszerne, przez co należy opracować mądry plan zagospodarowania przestrzeni, w przeciwieństwie do włodarzy polskich miast. Workers and Resources Soviet Republic to gra, w której naszym zadaniem jest poprowadzenie tytułowej republiki ku chwale. Wcielamy się w zarządcę miasta i tylko od nas zależy, w jaki sposób osiągniemy upragniony cel. Cechą charakterystyczną produkcji Free Division Entertainment jest duża swoboda. Gra w żaden sposób nie narzuca kolejnych celów. Warto również nadmienić, że utrzymywana jest w realistycznej stylistyce. Twórcy zadbali o to, żeby budynki faktycznie przypominały te z czasów komunizmu. Pod względem mechanik jest to natomiast typowy city builder. Do dyspozycji mamy określony teren, na którym wznosimy przeróżnego typu konstrukcje o określonej funkcjonalności. Mogą to być fabryki, szkoły czy budynki mieszkalne. Następnie należy zadbać o to, aby nasze państewko zaczęło na siebie zarabiać. W tym wszystkim ważny jest, rzecz jasna, dobrostan mieszkańców. Banished to strategia ekonomiczna z akcją w czasie rzeczywistym. Zabawę zaczynamy jako dowódca grupy ludzi wygnanych ze swojego rodzinnego miasta. Wędrują oni w celu znalezienia nowego domu. Kiedy w końcu trafiają do miejsca nadającego się do zasiedlenia, trzeba zadbać o to, żeby tam przetrwali. A stąd już droga do stworzenia całej nacji. Nie będzie to jednak łatwe. Zasady panujące w debiutanckim projekcie studia Shining Rock Software L L C są bezlitosne. Grę cechuje wysoki poziom trudności. Kiedyś nawet ze znajomymi żartowałem, że to jest taki bardzo mały city builder, który trochę nawiązuje do Dark Soulsów. Już zima może stanowić poważne zagrożenie, przede wszystkim zima, dlatego musimy się przed nią odpowiednio zabezpieczyć. Wybudować ciepłe domy, uszyć ubrania i zadbać o zapas pożywienia. Potrzebujemy też drewna na opał, ale wycinka lasów sprawi, że trudno będzie o zwierzynę. Nie możemy też przesadzać z łowieniem ryb, bo i to doprowadzi do ich wymarcia. Banished to produkcja dla osób szukających wyzwań. Oczywiście w zależności od tego, jaki ustawicie poziom trudności, bo możecie o wiele łatwiej grać w tą grę, wyłączając sobie na przykład pogodę, ale co to za przyjemność. Skutki każdej podjętej tu decyzji mogą być opłakane na tych właśnie wyższych poziomach i to jest to, w jaki sposób powinno się moim zdaniem grać w tą grę, ale to jest wasza decyzja. We Farthest Frontier rozgrywka standardowo sprowadza się do rozbudowy osady, która z czasem może przekształcić się w średniowieczne miasto. Ale gra nie pojawiła się na tej liście przez przypadek. Tytuł ten ma nieco wspólnego z Frostpunkiem, w nim też musimy walczyć o przetrwanie podczas zimy. W Farthest Frontier zagrożeń jest znacznie więcej jednak. I to one stanowią o inności gry. Oprócz mrozów zagrożeniem są także upały, które mogą zniszczyć pola uprawne. Brak jedzenia oznacza głód, a gdy ten nie zostanie zaspokojony, znacie dalszą część łańcuszka przyczynowo-skutkowego. Oczywiście płody rolne nie są naszą jedyną opcją. Nie każda dzika zwierzyna da się jednak łatwo upolować, a w najgorszym scenariuszu i ona zagrozi życiu osadników. Na domiar złego kopnąć w kalendarz można tu również z powodu jednej z kilkunastu chorób. Dlatego pamiętajcie, żeby woda była zawsze czysta, a szczury wytępione do ostatniej sztuki.
Dwarf Fortress to jedna z tych gier, które udowadniają, że przepiękna i technicznie zaawansowana oprawa graficzna wcale nie jest potrzebna, żeby masa ludzi się świetnie bawiła. Pod minimalistyczną, acz czytelną grafiką kryje się wyjątkowo rozbudowany i niełatwy symulator życia. Od dostępnych możliwości i mikrozarządzania może boleć głowa, szczególnie w pierwszych kilku rozgrywkach. Na początku członkowie grupy krasnoludów, bo to właśnie o ich przetrwanie należy się zatroszczyć w trybie Fortress Mode, będą padać jak muchy. Sytuacja zacznie się zmieniać wraz z coraz lepszym rozumieniem mechanik, które jest niezbędne nie tylko do utrzymania długobrodych przy życiu, ale także do stworzenia najpierw sprawnie działającej osady, a następnie potężnej twierdzy. Jej mury znacznie ułatwiają obronę przed zagrożeniami z zewnątrz. Pod względem tego, ile trzeba się tu nauczyć, myślę, że fani gier Paradoksu poczują się tu jak w domu. Świat jest generowany losowo, tak samo jak zwierzęta i potwory. Podczas każdej kolejnej próby dostępne są również odmienne rodzaje poezji czy tańców, bo musicie wiedzieć, że krasnoludom nie wystarczy zapewnić jedynie jadła i napitku, ale rozwijać się także w obszarach kultury i rozrywki. Nie mogło być inaczej i w grze z krasnoludami w roli głównej znalazły się setki typów skał i minerałów potrzebnych między innymi do stawiania budynków i produkowania biżuterii. Obojętnie jednak do jakiego poziomu rozwoju dojedziemy, ostatecznie podziemną rasę i tak czeka zagłada, jak na gatunek roguelike przystało. Manor Lords to polski hit ubiegłego roku, choć początkowo dostępna zawartość wystarczała na kilkanaście godzin rozrywki, to i tak budziło to podziw. Gameplay skupia się na rozbudowie osady, ale zawiera także aspekt militarny. Gdy stworzy się i opłaci armię, warto będzie pokusić się o podbicie przyległych terenów. Tym, co nas przykuło do monitora, była prześliczna grafika stawiająca na realistyczne oddanie świata oraz możliwość przechadzania się po włościach w trybie T P P. Polecam wszystkim, zwłaszcza że możecie w to zagrać na przykład w Game Passie, ale zresztą sama w sobie gra jest naprawdę tania, zazwyczaj. Against the Storm to oryginalny miks gatunków. Założenia City Buildera wymieszano tu z elementami charakterystycznymi dla roguelike'ów. Początkowo może wydawać się to szalonym zabiegiem, ale wystarczy zobaczyć, jak całość działa w praktyce, żeby szybko się zakochać. Pomimo tej dość kolorowej grafiki, dotyczy to zwłaszcza designu budynków, klimat jest raczej mroczny i ponury, co dodatkowo potęgowane jest przez fakt, że nad naszą osadą wisi nieuchronna zagłada. Niszczycielskie kataklizmy i konieczność zaczynania wszystkiego od zera jest kluczową mechaniką, ale niech was to nie odrzuca. Start za każdym razem jest bowiem przyjemniejszy i łatwiejszy ze względu na ulepszenia zdobyte we wcześniejszych cyklach. Inną nietypową rzeczą są różnorodne rasy budowniczych. Przedstawiciele poszczególnych nacji mają odmienne specjalizacje i potrzeby bytowe. To wystarczy, aby skutecznie oddalić od gracza znudzenie. Każda misja to także okazja do zapoznania się z nowymi budowlami. I to tyle na dziś. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione city buildery w komentarzach. Czytał Szymon Rusnar-Rusnarczyk, tekst Krzysiek Kalwasiński. Dziękujemy za uwagę, do zobaczyska ludziska.